Fotel, szafka z książkami, szafka z naczyniami, szafa na ubrania i bieliznę, która się nie zamyka, spaczona, no ze względu, widzi pani miskę tutaj, bo na szafę się też leje i wszystko naciągnięte wilgocią. Gotuję sobie, gotuję tym psom, które trzymam. Tego ogrzewam tylko grzejniczkiem. Piec był, ale komin jest tak zrujnowany, że po prostu nie można palić, to jest wszystko zawalone. Gdybym poodejmował te materiały, to wszystko, to pani sama zobaczyła, że komin to jest jedna wielka sypiąca się cegła.
A higiena?
Higiena, proszę panią, wodę nie powiem, opiekunka mi od dzisiaj przychodzi i wodę przynosi, a cała higiena czystościowa, że tak powiem, to ogranicza się do dwóch beczek, w które należy wylewać fekalia tego, a te beczki notabene zostały wkopane za zgodą Straży Miejskiej. I te beczki są niewybrane nawet. Mimo że straż ingeruje i pilotuje sprawę od 11 września, bo przed 11 września to były krzaki i wiele, a nie w krzaki.
A gdzie się pan myje?
No tutaj tego. Nagrzewam tego wodę, to no i tu się myję.
Ciężko tak żyć.
No ciężko, no ale trzeba jakoś. Tylko jak długo wytrzymam, nie wiem i dlatego wolałbym od lokalu dom pomocy. Bo z chodzeniem jest coraz gorzej, ze zdrowiem jest coraz gorzej i to, no i lata też się posuwają.
To, co widzimy tutaj, sufit jest zarwany, no warunki są okropne.
Tak, zgadza się. Zgadza się, wystarczą minimalne opady, a po prostu leje się, można powiedzieć nawet tego ciurkiem do mieszkania. Bo dlatego, że kij od szczotki tu już można wsadzić w dziury i sytuacja się nie zmienia. Zachodzi obawa, sama pani tu widzi, że to grozi zarwaniem kolejnym na całej linii.
Jak dawno pan tu mieszka?
Od roku 1986.
Jak to się stało, że pan tu zamieszkał?
Zamieszkałem razem z mamą, która otrzymała od urzędu ten przydział lokalowy. Zaczęły się właśnie problemy zdrowotne, ponieważ no, jestem osobą niepełnosprawną od roku 1966 i nadal. Tego w tej chwili stan zdrowia zaczął się pogarszać wyraźnie, no więc trzeba było coś z tym zrobić, żeby sobie pomóc.
Na jakie pan schorzenia cierpi?
Zwyrodnienie kręgosłupa, początki choroby Parkinsona i jestem po dwóch incydentach zawałowych serca. Byłem u neurologa 30, to znaczy tego we wtorek, i otrzymałem leki tego. Na razie nie ma sprawy poważnej, jest rżączka samoistna, jak to określiła pani doktor, którą na razie można zaleczać, a co będzie dalej, nie wiadomo. Piłka ping-pongowa. Pani Trocińska odesłała mnie do pana Karolewskiego, do nadzoru budowlanego, żeby spowodować orzeczenie inspektora, że lokal nie nadaje się do zamieszkania i wtedy miasto w miarę posiadanych możliwości przydzieli mi lokal zastępczy.
Ośrodek Pomocy Społecznej, nie powiem, zainteresował się, moją opiekunką jest pani Gacka, która przyszła, opisała sama warunki, poparła pisemnie moje zwrócenie się do nadzoru tego budowlanego i na tym sprawa się skończyła. I tak trwa do tej pory. Tego. Ani nie ma z nadzoru komisji, ani nie ma orzeczenia o tym, że lokal nie nadaje się do dalszego zamieszkiwania, czyli sprawa umarła ad acta, jakby to powiedzieć. I gdyby właśnie biuro poselskie tego i pan Dunin, to zgadzam się z tym, że sprawa by odeszła w zapomnienie, bo tutaj tego notabene opieka społeczna odmówiła mi tego skierowania do domu opieki społecznej z uwagi na, mimo że lekarz orzekł wskazanie opieki całodobowej, ale opieka społeczna wzięła pod uwagę warunki ekonomiczne i że jeżeli urząd mi da mieszkanie, to opieka mi da opiekunkę, pomoże i mogę sobie mieszkać bez żadnej innej pomocy.
Ale nie ma mieszkania.
No nie ma. Nie ma, niestety. To są wszystko pisma, odpowiedzi, przesuwania, jak wcześniej wspomniałem.
Nie mam żadnej już. Jestem po prostu ostatni. A rodzina, jak to się mówi, taka dalsza, dalsza, to nawet nie znam jej.
Czyli jest pan tutaj skazany sam na siebie.
No sam na siebie i dopóki mam jakąś siłę, to radę sobie daję. A później, no to jedyną właśnie pomocą byłby dom pomocy. Utrzymuję się z emerytury w ustawowej wysokości 556 zł.
Ciężko.
Ciężko, no ale już na to nic nie poradzę. Szczerze powiem, że opieka społeczna, o ile jest w stanie, refunduje mi częściowo leki tego i zasiłek wypłaca mi w wysokości 60 zł, 63, 4, to już jest taką końcóweczką. Ale opieka też nie może nic innego zrobić, bo też są zobligowani też jakimiś przepisami. Jedno, co mi pani Gacka może pomóc, to oprócz tego, co 2 miesiące występuje o przyznanie tak zwanej celówki na coś tam, czy na energię elektryczną, czy na zakup obuwia, czy coś. I to jest jedyna moja pomoc dokładana do emerytury.
Do mnie do biura przyszedł pan Bolesław i zaczął opowiadać. Na początku aż trudno uwierzyć w te opowieści, stąd moja bezpośrednia wizyta tutaj. Wszystko się potwierdziło. XXI wiek, a takie warunki Państwo żeście widzieli. No, coś nie do przyjęcia. A najbardziej boli to, że jest spychoterapia, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju urzędy. Stąd moja interwencja, pisma do wszystkich organów, które faktycznie powinny wyrazić jakąkolwiek zainteresowanie sprawą, tym życiem, w jakich warunkach, trudno mówić o jakichkolwiek warunkach, w jakich żyje pan Bolesław.
Jak pan może pomóc?
No tylko i wyłącznie pismami, rozmowami, prośbą. Nie mam mocy sprawczej takiej, że jeżeli z drugiej strony, czyli czy to z Domu Opieki Społecznej, czy z prac urzędu, czy miasta, czy Inspektoratu Nadzoru Budowlanego, nie będzie pomocy, będę po prostu chodził, nie odpuszczę tej sprawy, bo to nie są warunki do życia.
Nie wstydzi się pan żyć w takim państwie? Widząc taką sytuację, takiego człowieka, pan jako też poseł.
To nie państwo, to niestety ludzie. I tu jest wielki problem. Wiele takich spraw mogło być załatwionych tak naprawdę dużo szybciej, sprawniej, ale tu potrzebne jest po prostu ludzkie serce. I przepisów, ustaw się nie stworzy dla wszystkich, dla każdego człowieka oddzielnie. Przepisy są rzeczami ogólnymi, ale czytać te przepisy też trzeba. Oczywiście prawnie, ale również i sercem, jak w tym przypadku. Tutaj nie ma co mówić, tu trzeba po prostu działać.
Bolesław Donder dostał od nas mieszkanie w 1985 roku. Wtedy obowiązywał jeszcze szczególny tryb najmu. Dostał lokal w budynku stanowiącym własność osób fizycznych, bowiem wówczas terenowe organy administracji państwowej mogły i miały prawo na mocy stosownych przepisów do zasiedlania w budynkach prywatnych wszelkich lokatorów. Budynek nigdy nie stanowił własności gminy, nigdy również nie był przekazany przez właścicieli tak zwaną administrację zleconą, czyli taką jak inni właściciele nie mogący sami sprawować funkcji zarządcy i właściciela, przekazywali gminom, wtedy jeszcze terenowym organom administracji państwowej, i gmina ułożyła na utrzymanie tego budynku i takie budynki mamy do dnia dzisiejszego. Ten budynek nigdy nie stanowił ani własności gminy, tak jak powiedziałam, ani też nie był nam w zarząd przekazany. Cały czas właściciele lokalu sprawują funkcję zarządcy tego budynku. Pan Donder w roku 2001 poczynił pierwsze kroki o wynajem od gminy innego lokalu, mając zły stan techniczny, jak wówczas twierdził, obecnie zajmowanego budynku. Ale niestety nasza uchwała, która obowiązuje, stanowi, że o lokal mogą ubiegać się osoby, które spełniają określone kryteria. Akurat tych kryteriów wymienionych w uchwale pan Donder nie spełniał, bowiem zajmuje lokal, gdzie powierzchnia mieszkalna na jedną osobę jest większa aniżeli 5 metrów. Mogę dopowiedzieć, że w roku bieżącym, o ile dobrze pamiętam, w miesiącu wrześniu pan Donder zgłosił się do pani prezydent z prośbą o poparcie jego sprawy w urzędzie w starostwie powiatowym w celu wydania przez tamtejszy organ decyzji o wyłączeniu tego budynku z użytkowania. Pani prezydent swoje poparcie w formie pisemnej wyraziła i oczekujemy, kiedy do urzędu wpłynie decyzja o wyłączeniu bądź lokalu, który zajmuje pan Donder, bądź całego budynku. Jeżeli taka decyzja wpłynie, to zgodnie, tak jak nadmieniłam, z naszą uchwałą o zasadach wynajmowania lokali, będziemy mogli pomóc panu Donderowi, bowiem mieszka w budynku stanowiącym własność osób prywatnych, wyłączonych z użytkowania i ma tam zasiedlenie na podstawie stosownej decyzji. A takie sytuacje są przewidziane w naszej uchwale.